Dobra. Siema, tu Bober. Witaj, Bobraku, na moim kanale. Czas na kolejne Ubery. To są trzecie Ubery. Smiter, osiemdziesiąty czwarty poziom. Tutaj ogólnie się nic nie zmieniło względem ostatniego. E, tutaj się delikatnie zmieniło. Jest Verdungo zamiast, zamiast sznura uszu już wyrzuciłem. Jest sznur Verdungo. E, obrażenia zmniejszone o dziesięć, na sznurze uszu było trzynaście, za to tutaj mamy trzydzieści dziewięć do żywotności, więc jest progres. Tutaj mam też gladiatora przygotowanego dla najemnika, no ale musimy dobić tam poziom, więc gdzieś tam kiedyś przy okazji. E, z talizmanami się niewiele zmieniło, albo wcale. Tutaj dalej jest różdżka. No jest Enigma. Jest już Enigma, ale nie będę jeszcze korzystał z niej w tym odcinku. To będą trzecie Ubery, które pokażę, jak zrobić takim zwykłym sprzętem. Czerń, Duriel, twarz Wilhelma, hymn Serafina, no to akurat jest spoko. Zbroja z czterema brylantami, dużo resów, jeździec rzezi, tutaj błyskawice dwadzieścia dziewięć, właśnie Verdungo, kruczy lód, no i mamy Dracula. I tutaj talizmany odporności i życie, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, tutaj resy z życiem i pochodnia, no tutaj jeszcze ta od czarodziejki. O i tu jeszcze jakiś na zimno talik. I oczywiście też jest zdrada, więc nie przedłużając. Tutaj oczywiście mam jeszcze te stare, ale na razie jeszcze tego nie będę robił. Pokażę Ci pełny run, jak to wygląda. Otwieramy. Chyba mam wszystko, chyba o niczym nie zapomniałem, mam nadzieję. Zaczynamy od Lilith. Na swapie jest różdżka, a my lecimy na razie tak. Przebiegniemy to sobie. Czy ja tu coś chcę zbierać po drodze? Aha, nie używam na razie zdrady. Nie jest to aż tak potrzebne. Jest Players jeden. Yy. Dobra, chyba jest git wszystko. Muszę mieć Duriela na sobie, bo nie mam siły, jak go ściągnę i mi spada Verdungo i hełm. Więc muszę, muszę to tak rozgrywać na razie. Ale w kolejnych odcinkach też mogę zdradzić, zaczniemy używać już słów runicznych. To jest taki ostatni, trzeci odcinek, żeby pokazać, jak to robić takim sprzętem budżetowym, średnim, słabym. Mam takie wrażenie, jakby, jakby coś on nie za szybko bił. Coś jakby mi brakowało szybkości ataku, nie wiem. Może mi się wydaje.
Wyczyśćmy sobie tylko trochę drogi, żeby nam tutaj na pewno nic nie zawadziło. On coś tu wbija expa przy okazji. osiemset cztery. O, coś wbija expa. Za jakiś czas dobijemy nawet mu osiem pięć. Wtedy podmienimy właśnie najemnika. Najemnik też do expi i będzie mógł nosić zgubę gladiatora.
Jestem przeciążony.
A tam docelowo kiedyś jakieś lepsze jeszcze. Jeszcze jakieś lepsze rzeczy. Wybijmy sobie, bo tu widzisz, jakieś klątwy nam rzucają. Nie chcemy tego.
Nie mogę nieść nic więcej.
Tutaj jest... Tutaj jest Lilith. Chodźmy się może... Oj, zginął. <clears throat> Zginął najemnik.
Miłego dnia.
Ale to nic, zaraz go odkupimy.
Miłego dnia.
Najemnik nosi standardowo. O, ma też żmijowe widły. Na razie może to sobie mieć. Tutaj laskoszczyt, ale podmienimy mu na gladiatora. No i tu też może być maska. On jest tylko tak na początku, żeby trochę pomógł. Nic poza tym. Dobra, i lecimy. Jest Players jeden ustawione.
Dzięki.
Kurczę, to one, one biją trochę z tej magii. Musimy tutaj sobie to koniecznie wyczyścić,
Jestem przeciążony.
żeby nie było jakiegoś zonka. Wiecie jak jest z bobrem. Ale to chwila, moment i gotowe. Dobra, tu jakieś weźmy sobie potki. Coś podnieśmy. No i najlepiej pod ścianą bić, wtedy jest trochę szybciej. Nie, no dobrą masz szybkość. Lepsza szybkość jest jak masz zdradę, ale no nie mam tych punktów w siłę, więc no niestety trzeba się chwilę przecierpieć jeszcze. Dobra.
Nie mogę nieść nic więcej.
Teraz odkupimy najemnika, żeby przytankował Lilith na początek. Na Lilith rzucamy klątwę z różdżki pierwszą, a potem już jak się wgryziemy z Drakulami, to powinniśmy ją do końca dojechać. I jedziemy. Tobie też polecam. Rób sobie na spokojnie, zwłaszcza jeśli to są twoje pierwsze Ubery, pierwsze, drugie, trzecie. Żeby, żeby tutaj żadnego zonka nie było.
Jestem przeciążony.
Przygotuj się dobrze. Zobaczymy, ile nam ten odcinek wyjdzie. Dobra. Chodźmy po tego najemnika. Naprawmy sobie broń. Mhm.
Tak?
O, nie ma pieniędzy. Trzeba by trochę tutaj podebrać. No i tak, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bo jeszcze się trzeba naprawić.
Miłego dnia.
Dobra, daj pla, players jeden, żeby na pewno. Ale jest, jest players jeden, ustawiałem przed grą. Dobra, no i lecimy na Andy. Tu będzie tak, znaczy tą Lilith, nie? Jest klątwa ustawiona, przełączamy się i od razu bijemy. Tu jeszcze trzeba to wybić. No, jeszcze czempion jest. No chodź, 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 chodź. Wyjdziesz trochę? Czy będziemy się z tym jeszcze bili?
Jestem przeciążony.
Kurczę, leci już. Ajajaj, ajajaj. Ojojoj, ojojoj. No dobra. Użyłem potionka. Ale dobra, już wyszła. Zaraz ją dobijemy. Nie ma źle, jest dobrze. Na, spok- na spokojnie.
Witaj.
Resy mamy na maksa.
O co chodzi?
Tam jest, jest siedemdziesiąt pięć procent. Jest ta zbroja taka osłona jadu. Można to sobie up, wrzucić upgrade na poziom wyżej, żeby miało więcej obrony. Wtedy macie dziewięćdziesiąt procent na truciznę, ale ja już bez tego będę robił. Czyli mamy tak, tak, klątwa. No chodź, Andy. Chodź, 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 chodź. Już truję.
No i powinno wejść do końca. Tutaj co jakiś czas będzie ta animacja, że się klątwa odnawia. Zobaczymy, czy będzie widać. No jak nie, no to po prostu trzymasz, trzymasz jeden guzik i czekasz. Ona w końcu zginie. Tak jest. Mamy róg. Tutaj sobie możemy dobić tego czempiona, bo tutaj ten exp się przyda ogólnie. Chcę dobić poziom. Więc tak powoli, powoli za którymiś Uberami, albo po prostu gdzieś pójdę do, do expić tak o, z najemnikiem. Może przed kolejnymi, przed kolejnymi Uberami, żeby on już miał tą zgubę gladiatora, będzie trochę silniejszy. Będzie miał wyższy poziom, lepsze resy, chociaż resy ma chyba wymaksowane.
Jestem przeciążony.
No dobra, to już nie jest sługa, ale już dobijmy do końca. Dobra. Tutaj mamy wszystko git. Idziemy otwierać kolejny portal. Najemnika też odkupimy, naprawimy broń. Wszystko jest git.
W czym mogę pomóc?
Potionki kupimy. Na życie trochę. Klucz można sprzedać. Choć najemnik też się przydasz.
Miłego dnia.
A i znowu nie ma pieniędzy. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Broń się szybko psuje. Choć weźmy już sobie klucze. Otwieramy kolejny portal. Cyk, cyk, cyk. Co mamy? Piaski. Będzie Duriel.
Czy mogę ci pomóc?
I na Duriela tak. Zaczynamy z laską. A potem się przełączamy na Smite'a. Uwaga. No i klepiemy. Najemnik lekko zamulił. Tutaj trochę wolniej bijemy. Ale jest klątwa. Najemnik też się bije z tej... O dobra, już po najemniku.
O, musimy go tak pocisnąć. Klątwa już jest zarzucona. Z tych chwyt Drakuli ma pięć procent szans, że rzuci dziesięciopoziomową klątwę. Więc zanim mu się tutaj ta klątwa skończy, to powinniśmy go tyle razy uderzyć, że klątwa się odnowi. No i jest, proszę bardzo. Już jak widać, Ubery idą łatwo. Tutaj sobie jeszcze raz przywołamy najemnika, bo będziemy musieli dojść do tego Izuala. Pieniądze starczy? Może nie starczyć. Daj tak. Tutaj już sobie otworzymy portal. Jest. Idziemy po najemnika.
Tak, wojowniku?
On tutaj, akurat tutaj to się najbardziej przyda, bo trzeba przejść tą drogę, prawda? Więc idziemy. Spróbuję, spróbuję pominąć, jak się da, żeby nie przedłużać. O, coś takiego. E, czekaj, czekaj. Dobra, tutaj możemy się na chwilę zatrzymać.
Dzięki.
Klepiemy ich.
Dzięki.
Najpierw Magusa. Teraz tych. Zrobimy sobie tutaj taki safe spot.
Dzięki.
Nie mamy tych, nie mam potionków. O, tutaj coś leży, dobra.
Nie mogę nieść nic więcej.
Najemnik pomaga. Okej. Tutaj sobie zróbmy to tak. I tak. I czekaj, gdzie on tutaj był? No już tu gdzieś zaraz. A nie, jeszcze kawałek mamy do niego. Dobra, spróbujemy przebiec. Kiedyś to się źle dla mnie skończyło. O, i tutaj też sobie zrobimy save spota. Myślę, że w następnym, czwartym odcinku będę używał już Enigmy. Chyba od tego zaczniemy. Jako pierwsze słowo runiczne, bo jest już stworzona. A później dorzucimy sobie, będziemy tak co odcinek będę upgrade'ował postać, żeby sukcesywnie pokazywać, jak to tam można sobie to przechodzić. Taki jest wstępny plan.
Jeszcze się do... Enigmę już mam, a Herolda Zakarum tej tarczy jeszcze nie udało się dropnąć. No, czasami tak to bywa.
Jestem przeciążony.
Okej. Ostatni. Dobra, i tutaj już... On tutaj się... On tutaj się zaraz na nas tepnie. Powinien się tepnąć. O, i jest tepnięty. Ja już mu tam przez ścianę rzuciłem klątwę, więc on już jest z klątwą. Już go ciśniemy. Najemnik zginął. Nic nie szkodzi. I tak już nam nie będzie teraz potrzebny. No jak zaczynamy Ubery w Uber Tristram, to zaczynam bez najemnika, żeby mi coś tam nie popsuł na Mefiście czasem. Dobra, są portale? Są.
Dobry wieczór.
Hmm. Na Mefista weźmy więcej tego. Mamy też... O dobra, daj te lepsze na górę. Jeden manas, cyk, cyk, cyk. I tutaj teraz tak. To sobie stransmutujemy. Tutaj. Jest portal otwarty. I teraz tak, kostka nam niepotrzebna już, za to bierzemy sobie zdradę. To już nie, kostka będzie potrzebna. Idziemy najpierw ze zdradą, żeby zrobić sobie fejda. I możemy to zrobić tutaj w Tristram. Tutaj, tutaj stajemy. Jak zobaczymy, że odporności nam się zmieniają. O, już się załączyło. I na parę minut mamy dodatkowe resy. Ale musimy chodzić z Durielem. Duriel daje, nie można zamrozić. Zresztą tutaj też mamy. Mm, na Mefista jeszcze chyba miałem sobie dać. Dobra, jest osiemdziesiąt pięć. Teoretycznie możecie nosić wigor boga piorunów, czy tam gromów. Zamiast Verdung. A dobra, daj. W sumie niech będzie. Bo to jest w sumie najlepszy chyba pasek na Mefista. Bo z osiem pięć z, tutaj mamy żywotność i zmniejszone obrażenia. Ale tutaj jest, też jest żywotność, ale dodatkowo jest absorpcja błyskawic i maksymalne na błyskawice są teraz dziewięćdziesiąt pięć, a i mamy trzysta osiemdziesiąt osiem.
Więc nawet jak użyję tej swojej aury przeko- przekonania, to i tak Mephisto będzie... I tak mamy full res, nie? I to na dziewięćdziesiąt pięć procent, więc jest całkiem zacnie. No i tak, tutaj sobie otaczamy. Od dołu go będziemy zaczynali. Tu jesteśmy przygotowani, rzucamy tylko klątwę. I walczymy. No dawaj. Już jest. No tak jak ostatnio, nie chciał wyjść.
Niemożliwe.
No chodź, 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 Mephisto. Dobra jest.
Przybywasz za późno.
Dobra, rzuciłem mu klątwę. I wgryzłem się w niego. Widzisz, obniża nam resy, ale błyskawica jest dalej dziewięćdziesiąt pięć, on z tego bije najmocniej. Zaraz powinien leżeć. No już leży. I teraz yy, idziemy po najemnika. On nam tu pomoże wybić te szkielety. Już jesteśmy, najgorsze jest za nami. Kupimy sobie najemnika. Tylko weźmy jakiś tak... Yy, czekaj, kostkę już mogę zostawić, no z tym będziemy chodzić. Tutaj jest nasz, yy, nasza zdrada. Pieniądze chciałem wziąć jakieś. Tyle wystarczy. Potki, jak widzisz, praktycznie nieużywane.
Dobrego wieczora.
Naprawiamy się. Nawet jak nam ta, ten fate nam zniknie, no to już mamy... Najgorsze mamy za sobą, więc nic się złego nie stanie.
Dzień dobry.
No i tutaj. Nawet chyba... A wiesz co? Chodź tędy pójdziemy, żeby nie wybijać już tamtych szkieletów. Chodźmy sobie od tej strony i tutaj sobie wyciągniemy Diablo. Idziesz coś? Chodź.
Moi bracia nie zginęli na próżno!
A, tutaj nam wysysają te duchy, nam będą wysysać manę. Ale może nie będzie aż tak źle. On się zajmuje najemnikiem. Oj, zginął. Dobra, zginął. I teraz tak, tych sobie tutaj odluruję na dół. Uciekam na górę. Idę po najemnika. O, już Diablo się aktywował. Meteory od Diablo. Kupmy sobie tego najemnika. On tam lekko pomaga na początek. Dalibyśmy radę bez, ale niech sobie będzie. Fajny chłopak jest to. Pomaga, pomocny bardzo. Poty odkupmy.
Pozdrowienia.
Trochę many, trochę tego i zaraz zobaczymy, jaka pochodnia. Co nam wylosuje, jaka tak. będzie następna postać. Nie mam... Och, brakło dwa tysiące. Dobra, dawaj. Zobaczymy, jaka pochodnia, no. I tutaj tak. Klątwa. Też warto. Nie róbcie tego przy portalu, żeby mieć jakieś tam wyjście awaryjne. Lepiej gdzieś tutaj, o. Klątwa rzucona i bijemy. On sobie tutaj przywoła tych demonów trochę.
Dzięki.
Tajemnik tam coś pomaga. Na nich mamy i tak full resy. Więc nie ma strachu. Zabior zaraz padnie. Dobra, Diablo padł. Sztandaru nie podnoszę, wiadomo. Tych sobie dobijmy. Bo teraz trzeba tak, trzeba iść po... odnieść starą pochodnię i podnieść nową, prawda? Czyli tak, idziemy tu. Elegancko. Myślę, że te odcinki będą coraz krótsze przy okazji, bo będziemy coraz silniejsi. To odkładamy do wspólnej, to jest ta od czarodziejki pochodnia. No i idziemy. Zaraz będziemy sprawdzać, co nam się tu wylosuje. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, sztandar nie. Tutaj mamy talizman. Idziemy tu. A, w ogóle chyba zapomniałem tego. O, właśnie. Tak, nie mogę tego założyć, bo nie mam pochodni. Ona mi daje też do siły. Więc zostałem tutaj bez hełmu i bez tego, ale to nic, to zaraz się tam ogarnie. No i co, idziemy po zwój.
W czym mogę pomóc?
Jeden zwój. Tutaj sobie będziemy identyfikować. No i sprawdzamy. Zasada jest taka, że pochodnia decyduje, jaka następna postać powstanie. Natomiast komentarze pod, os- pod osobnym filmem, zaraz do tego przejdziemy, zdecydują, jaki build. Jeśli się wylosuje, to jest druga zasada, jeśli się wylosuje pochodnia do czarodziejki lub zabójczyni, bo te, po, te postaci już powstały, no to musimy jeszcze raz zrobić Ubery, żeby się nie powtarzało. No i uwaga, identyfikujemy. Co mamy? Czarodziejka. osiemnaście dziewiętnaście. Brawo. Zajebisty, <laughs> zajebista pochodnia.
Akurat się przyda, no bo ja ciągle przerzucam tą jedną od czarodziejki M F-ki Lightning, bo jest tylko jedna do czarodziejki. Ta jest naprawdę superancka. osiemnaście, dziewiętnaście. Nice. No ale nie będę tworzył kolejnej czarodziejki, bo już mamy dwie, trzeba coś nowego. Więc w tym odcinku, ten odcinek kończymy. Widzimy się w następnym odcinku z Uberów. Dzięki i do next.